Ważniejszy jest Gustaw i Aniela. Aniela jest najlepszy. Tomasz jest najważniejszy, bo on dobry jest. On dobry z ataku na, dobrze jest, więc... E, Aniela, no ona jest dobry dosyć z, od, z ukrycia na, em, atakuje, tak? Więc też dobry jest, tak? Chyba. Okej, tam nie, tam nie zaatakuje. Dobra. Atakujcie, atakujcie, już. Idź tam, idźcie, idźcie. Atak, Aniela. Z ukrycia, pięknie tak od dołu, od góry, pięknie. Tomasz? Gdzie jest Tomasz? Skinął. A, już nadchodzą nowi. Dobra. To są klony Gustawa i jak a, Aniele, nie, Aniela żyje, ale Tomasz i Gustaw. Okej, więc tu będę musiał znowu uważać na pewno. Dobra, atakujcie tam byczki. Moja armia kochana. Już, atakować. Bo ja ich zaatakuję od... Ja tam idę atakować ich. Będę załatwić sprawę. Wchodzą tu. No a szybko. Piękne. Żyją wszyscy? Żyją. Okej, wszyscy są? Chodźcie, chodźcie. Zbiórka. Aniela, Tomasz, Gustaw. Bezimienny. Chodź. Bezimienny. Powiedziałem, przyjdź tu. No. Kurde, masz karę. Jak, jak się nie słucha, to trzeba dać karę, tak? Jesteśmy w armii. W armii trzeba się słuchać. Dobra. Gustaw jest, Tomasz jest, Aniela jest, drugi przyjdzie bezimienny. Dobra, mam nadzieję, że tutaj gdzieś trzeba iść. Um, możecie atakować, jeżeli chcecie. Tylko nie do ognia, nie, proszę was. Palić się nie musicie. No, ty stoisz w ogniu, wiesz o tym? E, lol. Kurde, jaki wytrzymały. Dobra. Aniela padła. W ogóle cała armia padła. A zaraz przyjdą nowi na pewno. Albo nie, nie wiem. Kurde.
W ten sposób i gotowe. Dobra, pasi. Skąd? Okej. Pemps. Prosto w jądra. Dostał. O, jesteście znowu. Pięknie. W czas przyszliście normalnie, jak była akcja. Dobra, tutaj chyba już nie wejdziecie, albo wejdziecie tutaj? Doskoczycie? Chyba nie doskoczycie. Albo? O, doskoczą, pięknie. Tak, tu trzeba iść. Chodźcie, Gustaw, Aniela, chodźcie wszyscy. Oj, nos mnie swędzi. Okej, wszyscy są. Skok. Ko nie, ju... Och, na dół skoczyli. Ach, nawet skoczyć nie umieją. O, do góry już. Tu chyba trzeba wejść, nie? Tak myślę. What the fuck? Jak mnie wystraszył, lol. Okej, okay, chodźcie, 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 chodźcie. Patrzcie, tam coś jest? Sprawdźcie, tam coś jest. No idźcie, idźcie. Patrzcie, tam coś jest. A, wczytywanie jest. No, to też może być. No, wczytuj się. Moja fajna, piękna armia. Cudne. Hm. Dobra, Gustaw, Aniela, chodźcie wszyscy. Słuchajcie, tam wszystko jest wolne. No, idziecie tutaj? Tylko wy dwoje jesteście tam. Gdzie jest Aniela i Gustaw? Tomasz? Tomasz bezimienny tylko tu jest. Gdzie jest Aniela? Gdzie jest Aniela? Co się z nimi stało? Zginęli? O, nieważne. Słuchajcie, tam coś jest, czy tam jest wolne? Już, już, już. Go, go, go. Wolne. Okej. Tam czy jest wolne? Sprawdźcie. Trzeba iść jak ninja. Świetle mam drogę. Idźcie. No, no idźcie tam, no. Wolne? To sprawdźmy, czy tam jest wolne, tak? Idźcie tam, skoczcie tam, już. Zobaczymy. Oj, alarm się włączył. To już nie jest tak idealne. No dobra. Ale z tego ich zniszczy i pasuje. Pem! Pems. Pyk. Mam tylko dwa ammo. To został kurde w czach i pasuje. Okej. Już ammo nie mam. No kurde, idźcie mi w drogi, no.
Chyba, chyba trafiłem. Ty też dostaniesz w głowę, kurde. Chciałeś mi to jakoś zaatakować. Trafię? Trafię. Powinienem trafić. No. Za chwilę nie trafię, no. Czekajcie. Zaraz tam coś trafię, to... Chyba tam nie umiem trafić. Po prostu nie umiem trafić. Chyba potrzebuję tam jakoś dobiec. Tutaj przynajmniej. No ja zaraz wam pomogę. Okej, idźcie, idźcie, idźcie. Już! Go! Patrzcie, tam jest wolne. Jezus. No ja dostał w czachę. Potrzebuję pomału H P, tak? Patrzcie, tam jest wolne. Sprawdźmy tam. Idźcie, idźcie. Go, go, go. Tylko wy dwoje jesteście? Nie ma tu ich więcej z was. Oj. Jakaś flara poleciała. No atakujcie, kurde. Jak ile potrzebujecie, żeby zaatakować? Teraz helikopter przyjedzie, to jest źle. Dobra, kurde. Ammo nie mam. Kurde. Tylko to muszę wejść, tylko wejść, tylko wejść, tylko wejść. Dobra, H P, H P już szybko, natychmiast. Natychmiast. Poradzą sobie jakoś. Tak myślę przynajmniej. Nie wiem na jak długo, ale chyba pożyją. Dobra, idźmy dalej. Halo? Ktoś tam jest? Tam ktoś jest, ale nie mogę trafić, no. Jedźcie tam sprawdzić tam, co jest w domku. Tam idźcie, no, no. Tam. Już. Skaczecie. Idźcie sprzątać, już. Piękne. Idźcie, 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 idźcie. Do środka, do środka. Okej, potrzebuję ten, um, ammo. Natychmiast. A to już sobie załatwię tam z nimi. Ten mój interes. Pikny. Tam jeszcze ktoś żyje. Fuck. Wow. Okej, okay, spokojnie. Gdzie on jest? Tam jest. Okej, muszę uważać teraz.
Oj, trafiłem, piękny. Normalnie skill. Tam chyba zginął. Gdzie on jest? A tam jesteś, kurde, cześć! Fuck. Chyba tutaj gdzieś powinien być jakiś ten. E, amunicja gdzieś powinna być. Tylko nie wiem, gdzie tu pójść, nie wiem, gdzie iść. W ogóle. To jest bardzo źle. Bardzo źle, biegnij, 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 biegnij. Pasi. A, okej. No pokaż się tylko, pokaż się. Boisz się? Pokaż się. <laughs> Okej, on jakoś mnie nie lubi. No to ja do niego idę. Hallo! Powie... O, nie mam ammo. Ouch. Czemu nie może się tak skoczyć jak... Skoczcie tam, no, skoczcie na ten helikopter. <laughs> Byłoby fajnie. E, nawet ammo nie mam. Gdzie tu mogę znaleźć jakieś amunicję? Nie mogę nigdzie znaleźć. Tu gdzieś może? Nie. No kurde, no. Posuńcie się, kurde. Fuck. A... O, tutaj coś jest. O, jedna amunicja. Muszę teraz trafić. Bo, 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 bo będzie źle, tak? Pięknie, tu jesteś. Piękne. A, źle. Gdzie tu znaleźć amunicję, no? Troszeczkę amunicji, tylko troszeczkę. Minimalnie. A to nie ma nic. Nic nie ma. Au, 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 au. Silnie jak cholera. Tu owszem nie ma nic. Shit. Wow. Ile jest? Dwa? Fuck. Oni są podwójnie. Ich tam jest. Dlaczego? O, tu jest. Ja to mogłem tak przegapić. Normalnie. Taki facepalm. O, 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 o. Trafiłem? Come on! Jest! Fuck, następna amunicja, amunicja, amunicja. Au, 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 au. No. Cholera jasna.
Wszedł, wszedł. Też wszedł, pięknie. I następny dla ciebie. Trafiłem. Padnął, piękny. Pierwszy padnął. I drugi! Szybko drugi. Pems. Wszedł. Ale... On tu teraz jest szybko. Bam! Boom! I otworzyła się droga. Jasne. To tak miało być, nie? Oczywiście. O, gaz zamknę. Ciemno. Uff. Jak mogłem z-, za-, jak to nie, jak to mogłem nie widzieć? Tę amunicję. No, nieważne. Okej, jesteśmy już chyba w tym więzieniu, czyli jest dobrze. A, piękne. Tak miało być, nie? Oczywiście. Wczytywanie. Nowa Prospekt. No i z tym będę już chyba żegnał z wami. Jeżeli wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. E, na komentarze bym się ucieszył jak zawsze. E, no, tak. Jeżeli wam się spodobał ten kanał, albo ogólnie te moje filmy, jeżeli wam się spodobało, to na subskrypcję też bym się ucieszył. I ja się żegnam z wami z tym. W tym miejscu się znowu spotkamy. Ja się żegnam. Cześć!